Ty, chyba się fura przegrzała.
Temperaturę złapał. Ja pierdykam.
<laughs>
Nie no. Leci z niego, chłopie.
Co tu teraz zrobić?
Ja pierdykam, człowieku, co tu się dzieje? Masz chociaż jakieś ubezpieczenie, jakąś lawetę wzywamy czy coś? Ubezpieczałeś tego rzęcha gdzieś, coś?
No jasne, że mam. Na Mubi sobie znalazłem w dobrych pieniądzach. Kończy ci się ubezpieczenie, potrzebujesz O C, wystarczy, że wpiszesz parametry swojego pojazdu tutaj w tabelkę, a porównywarka Mubi znajdzie ofertę spersonalizowaną w najlepszej cenie specjalnie dla Ciebie. Jeżeli skorzystasz z linku, który znajduje się w opisie, masz stówkę taniej.
I nie zapominaj o kodzie, który zostanie wygenerowany po zakupie Twojego ubezpieczenia. Jeśli Twój znajomy, kolega, przyjaciel albo ktoś z rodziny skorzysta z Twojego linku, Ty dostaniesz stówę na konto, a on stówę zniżki na polisę.
Możesz tak dociągnąć nawet do dwóch tysięcy złotych.
Jednak to Mubi ubezpieczyć lubi. Dzień dobry, proszę Państwa, witamy na kanale Strong Ekipa. Słuchajcie, dzisiaj odcinek dynamiczny, jedziemy właśnie od mechanika, odebraliśmy furę, coś tutaj jakiś był jakiś problem ze skrzynią poszarpywała. To jest fura Konrada. Jest tutaj, nie chcę mówić brzydko, ale syf z gilem. Ja, pedantyczny człowiek, tym bardziej jeśli chodzi o samochody, u mnie musi być błysk, jak w pudełeczku, u mnie można na bosaka w skarpeteczkach chodzić. Kupiłem Konradowi cały zestaw do czyszczenia i mycia tej fury. Jedziemy właśnie po niego, wręczę mu go osobiście. No nie da rady inaczej, bo tylko ja tu jestem. <laughs> e, wręczę mu go i zaproszę go na myjkę. Zobaczymy, ile się zejdzie z posprzątaniem tego wszystkiego. Zobaczcie, tam jakiś papier, tu pełno, tu pełno, tu jakieś butelki puste. Do tego wszystkiego tu nóg się nie da gdzie trzymać. Z tyłu to samo. Skóry brudne. Jedziemy po prostu, nie jedziemy. Każę mu to wysprzątać.
Siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale Strong Ekipa. W dzisiejszym odcinku ruszamy do Warszawy.
No ja zaraz, chwilę, do jakiej Warszawy? Do Warszawy, żeby jechać, to trzeba przez test czystości przejść. Poczekaj, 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 poczekaj.
Test czystości w tym samochodzie to jest nie do przejścia, bo tak jak wiesz, ja w samochodach nie sprzątam, jest to narzędzie z punktu A do punktu B. I tam...
Dlatego zakupiłem Ci dzisiaj prezent. Proszę bardzo. Prezent dla Ciebie. I dzisiaj za-, zademonstrujesz mi, jak o to auto zadbasz. Auto dla mnie to jest jak członek rodziny.
Y. Dla mnie to nie jest członek rodziny, chyba że jakiś wyrodny, którego bym tak traktował.
Dlatego... Nie, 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 nie.
To ma, tu ma Krzychu przejechać z punktu A do punktu B, a czy to, a czy to przejedzie z butelkami, czy bez?
Żeby... Dobra, można jechać, posłuchaj, można przejechać z punktu A do punktu B, ale nie tak, bo pod, pod stopami są tysiące butelek.
Słuchaj, ty miałeś mi odebrać samochód od mechanika, a nie mi tutaj kurwa kontrolę czystości przeprowadzać.
Słuchaj, jedziemy na myjnię. Warszawa zaczeka.
No dziękuję, no co mam powiedzieć, no jedziemy, no jak chcesz sprzątać, to sprzątaj, no jedziemy, no jedziemy. O Jezu. <laughs> Ty, ale tu trzeba będzie ukryty materiał robić, bo tu mogą być takie rzeczy znalezione, to ja bym nie chciał, żeby były pokazane. <laughs> Dobra, wsiadaj. Twój pomysł z tym odcinkiem jest? No.
Kurwa, miałem ci wrzucić kondony pod ten, pod, pod fotel, <laughs> powiedzieć, że ten, ale pamiętam, jak kiedyś na Gromdzie byliśmy i że klientkę w tyłek klepał i <laughs> że się tłumaczył w domu, że aktorem jesteś. Ciche dni były tydzień.
Znaczy no, z, z, z gromdy, że byłem aktorem, to się jeszcze szło wytłumaczyć, ale tu jakbyś kondony podrzucił, to nie co musiałem powiedzieć, kurwa.
O nie, ja pamiętam. <laughs> Co? Aktorem jesteś? Ty jesteś, kurwa, aktorem?
Nie. Przyszedłem do domu i tak patrzę, nic do jedzenia nie ma, mówię, to obiadu dzisiaj nie będzie? Nie będzie. Ani dzisiaj, ani jutro. Niech ci te kurwy zrobią. Ja mówię, jakie kurwy? No i później to już wolałbym nie opowiadać tego pod kamerą, bo kurwa wiele rzeczy, wiele rupieci.
Ty, kurwa, człowieku, to jeszcze takie Pepsi masz?
<laughs> Możesz to zabrać też. Ja ci będę po prawo odkładał te rzeczy, które sobie możesz wziąć.
I książka. Jebnąć to wszystko. O seksie, przemocy i narkotykach w podróży.
Ale to, słuchaj, to, to jest bardzo ciekawa książka z podróży Piotra Polo Przywarskiego.
Konrad Mordeczko. Czemu taka książka w takich skandalicznych warunkach? Koks na talerzu. O, Barcelona dwa dziewiętnaście. Koks na talerzu.
Opowieści. Piotr Polo Przywarski podróżował sam, miał wiele ciekawych przygód.
Nielegalny imigrant. Coś na czasie.
Coś na czasie, wiele ciekawych przygód.
Dobra.
Dobry cyrk się dzieje, bardzo ciekawa książka.
Weź ją, weź ją odłóż, weź ją odłóż.
Ej, zakładki nie, prze, nie przełóż, bo to ja, ja, ja ją czytam.
Jakie zakładki, jak to na końcu było?
Czytam. Jest zakładka.
Dobra, no co?
Ale gdzie to odłożyć, jak tu mamy sprzątać, kurwa?
Wyrzucaj. Dobra, najpierw wyrzucaj. Trzeba wyrzucać pojedynczo, bo jak wrzucimy do wora, to się do puchy nie zmieści.
Ty, ale gdzie to wyrzucać, kurwa?
No tam masz śmietnik.
No ale część rzeczy jest, to trzeba zostawić, tak?
To, co zostawiasz, to na, na prawo i masz składać. No, w kosteczkę.
Na prawo, kurwa. Jak w wojsku, jak w wojsku, jak...
To zostawia... Ale zostawiasz to naprawdę?
Znaczy, no to, to, to nie wiem, no chyba to do picia jeszcze jest.
Przecież ściśnięte jest.
Skiśnięte myślisz? Nie, no chyba.
No kurwa, przecież to człowieku jeździło w temperaturze czterdzieści stopni, no. Weź to wyrzucaj.
To wylewaj najpierw, szkoda miejsca w tym, w koszu, kurde.
Wrzucaj w całości. Gdzie to będziesz wylewał?
Kurwa, wody, wody, kurwa.
Wrzucaj w całości.
Nie no, wody to powylewam, no woda to jest...
Tą wodą to człowieku rośliny uschną po tej wodzie.
A woda jest dobra jeszcze.
Ta woda jest z grzybem. A te buty?
To są Zosi, no muszę jeździć tutaj na bok.
Ale chodzi w nich?
No nie chodzi, to za małe, <laughs> się wrzucone były.
No to po co ci to?
Gdzieś muszę to ulokować teraz, poczekaj, no. Kurwa, garnek, <laughs> garnek się...
Garnek? Jedzenie w garku jest?
Nie no, chyba nie, poczekaj, sprawdzimy, kurwa. Nie, pojemniki, pojemniki.
Nie, pusty, kurwa. Garnek czyj?
No przecież nie mój, chyba Angeliki, kurwa, no nie mój przecież.
No ale w ogóle wasz, czy mamy, czy, czy babki, czy...
Nie wiem, dojdziemy do tego, kurwa, drogą dedukcji, jak już posprzątamy. W internecie ktoś się odezwie, czyli to garnek jest, mama twój. <laughs> Dobra, wrzucamy buty tutaj, może do tego wybierać.
To w jakim celu jeździ?
A to ci mogę, to ci mogę opowiedzieć, to jest, yy, była jakaś taka wyprawa rodzinna na ryby. Razem z córką i żoną ruszyłem na ryby. Krzesełko zostało w samochodzie i kupa nieprzyjemnych wspomnień.
Tu ciuchy w to bunkruj.
Proszę bardzo, jest. O, dziś ładowarka się znalazła. Dobrze, dobrze. To ładowarka nam się przyda.
Czekaj, ja nie wiem, czy nam dwójek starczy na odkurzacz.
<laughs>
Ty, to jest potrzebne?
Ja wiem, może się tym będzie jeszcze bawić, zostaw.
Tak gdzie przy człowieku? Przecież to trzy lata w samochodzie jeździ, że ona nie wie, że to jest.
Nieważne, ona ma po tacie.
Ręce są pourywane. Środek.
Z boku w drzwiach są skarpetki.
O, a to co to jest, powiedz mi?
No to masz sitko do parzenia ziółek, no.
O, dobrze. Widzę, że zielarstwem się interesujesz, zajmujesz się trochę.
No parzyłeś, no pamiętam, kurwa, no.
Ziółka parzy czasami się zdarza jeszcze.
I tu jeszcze ile tego jest.
O Jezu, o Jezu.
O! Takie znaleziska to ja lubię.
<laughs> Ale to też chyba też już do wywalenia, coś? Nie?
Jak to wódka, no to nie traci ono.
No wodę byś wyjebał Pepsi zakręconą, ale wódkę, wódkę ocalić, kurwa.
Nie, tu wy... to wyczyszczę, odkładam.
<laughs> Kurwa, spodenek, nie spodenek. Co tam masz, pokaż.
Carlo Rossi.
No, wziąłeś, kurwa, i winko się znalazło jeszcze.
Medykamenty, jakiś szampon, weź to przej, moim zdaniem do wyrzucenia. Syropy i bumy, moim zdaniem to już się nie, nie nadaje.
No ale co to tu robi, bym się chciał dowiedzieć.
I to z alkoholem. Klej tytan. Kurwa mać. Chuj, był klej tytan.
<laughs> Klej tytan jest? Nie, klej tytan zostawimy, bo to jest... Klej tytan jest szwagra.
A powiedz mi, powiedz mi, a po co ty na przykład coś takiego wozisz?
Ty widzisz, to nie ja tu sypię, tylko wszyscy wokoło, no. No to jest... Na pamiątkę, no.
Dobra, do kosza. Trzeba było rękawiczki mieć.
To, to jest gra edukacyjna.
Jak? Jak się w to gra?
No właśnie, to jest edukacyjna, nie ogarniesz.
Spada z powrotem wszystko. Dobra. Nie działa.
I to jest właśnie taka gra.
Popsute chyba. To chyba popsute.
Nie no, panowie, to jest niesamowicie syf tu jest, kurwa, wstyd. Co tam znalazłeś?
<laughs>
Ty, ja to należy alkoholika jakiegoś nie wyszedł, co? Wódka, kurwa, wino, wino.
Czego, mamy flachę, mamy wino, mamy popitkę.
Tutaj można zaraz ten, wianek zrobić po sprzątaniu.
My powinniśmy nie tu, tylko pod kontener najpierw podjechać. No weź no tu wygrzebuj tu.
Poczekaj, z kaganki rozplątuję, no.
Człowieku, kurwa, zobacz co tu jest. Do wyrzucenia. To ci jest potrzebne?
Pokaż.
Co?
No, bryloczek też się przyda.
Na palca. Daj palca.
A ile tam jest Skowili?
To stąd daj.
Jak stąd?
Nie, to nie jest takie ostre przecież.
Weź to na palca. Weź to na, na palca.
I między jajami przesmaruj.
Nie, tam.
<laughs> Nie jest ostre. Coś ty.
Nie. Weź mocniej. Co ty gadasz?
Ostre w chuj.
Wymiękłeś?
Nie.
Nawet dobrze przy takim sprzątaniu, przy te bakterie cię zaatakują, jak nie wypijesz.
No. Spróbuj se.
Nie, pierdolę. Nie dam rady.
No we, dasz, trzeba być twardym.
Co ty?
Małego.
No czy to, czy to nawet nie spróbowałeś porządnie.
Jęzorem musisz tam wymlemleć.
No weź.
To
No mówię.
No tak.
patrz, weź ty też sobie wymymlej.
A myśmy, myśmy próbowali.
A, ja muszę sprzątać samochód, widziałeś?
No, ja muszę nagrywać. Co?
No. No i dawaj. I całe, tak? Um.
<laughs> I teraz, teraz wodą zapij. <laughs> No piłki są, widzisz, wszystko.
No. Nie, no ta. To, to.
Widziałeś jaki Ronaldinho?
O, łap, łap butelkę!
Patrz, co byś narobił. Ile dobrodziejstwa byś zmarnował.
No nie, no to...
Tak, to takie rzeczy to już nie wybaczę. Dobra.
Czekaj, weź to wyrzucaj, ja już będę z tyłu zapierdalał z tym, z odkurzaczem. Powinien sięgnąć.
Tu już odkurzasz?
No jak? Między frytkami jest kasa.
Skóra jest, słuchajcie, ciężko poklejona.
Ale tym do skóry trzesz?
No.
No dobrze, to trzy.
Cały czas są dyspozycje, jak to sprzątać. Powiem wam, że nawet przez chwilę zapomniałem, że nagrywamy odcinek, tylko myślałem, że wszyscy razem w samochodzie sprzątamy. Nie, taka atmosfera się zrobiła.
Ty, tu stary komar nawet jest zdechły. Komar zdycha z wrażenia w tej furze. Mówię, ty go nie czyściłeś, odkąd go masz, nie?
Czyściłeś go, kąciu?
No był na detailingu swego czasu, ale tak, żeby go samemu czyścić, to pierwszy raz. Ile ja mam to auto? Mogą być trzy lata.
Powiem ci, ja nie wiem, jak mogłeś tak jeździć.
No elegancko, co? A powiedz mi, te, pro, te progi takie od zewnątrz, czym to myć?
Tu się kleić szło. Też, kurwa, trzeba myć.
Ale czym? No, taki znawca? A patrz, nie rozkminił, że tu jest otwieranie, zobacz.
Ja nie wiem, ja tam torbę rozerwałem.
Tu rozerwałeś. E, efekt jest piorunujący.
No zobacz, patrz. No teraz zobacz, twoja połówka, moja połówka.
No, nie no, jest, jest. Żeby nie reklamować, ale działa. Dawaj plakiem teraz, kurwa, będzie trochę...
Jeszcze nie. Co ty wiesz o plaku, jak ty w życiu już auta nie sprzątał?
Ale odpalałem za pomocą plaka. <laughs> Nie no, jest malina. Już starczy chyba, co?
Ta, tu z tej skóry to tak.
Ja pierdolę, najgorszą robotę żeś mi tu wręczył.
Dawaj, taki chłopa trzepać nie umie.
Już nie trzepę tyle lat.
No. O.
Co to kurwa, pręty lecą z tego.
Weź, wiesz co? Weź idź to o ten parkan wytrzep.
Ty, to się chuja nadaje do trzepania.
Idź to o ten parkan tam wytrzep. Nie o siatkę, tylko o parkan.
Gdzie no?
Nie o to! Patrz, leci wszystko na twojej rzecz, tam w rogu ci mówię.
Wszystko w te śmieci leci, kur... Tą siatką się boję uderzyć, się rozpadła.
Kurwa, w ten betonowy płot.
To jest, to jest twoim zdaniem parkan?
Tłucz w to, nie marudź tam.
Parkan, idź, parkan. To jest parkan, tylko pło. Kurwa, ślady zostają.
Dawaj, trzep.
Nie, no będziemy kogoś potusyfić, kurwa. No. Zadanie domowe jeszcze golfa wyczyścić. Ale to już nie dzisiaj.
Kobieta zobaczy, że w samochodzie sprzątałeś, teraz będziesz w domu sprzątał.
W domu sprzątam, w samochodzie gorzej. <laughs> Można wsiąść normalnie, czy trzeba buty zdjąć? To normalnie.
Zdejmuj, zdejmuj.
Nie no, chyba nie. No. Zajmować nie.
Jak ci się teraz siedzi?
Kurczę, no jestem wam panowie niezmiernie wdzięczny. Wygląda ten samochód tak, jakby się wyjechało z salonu świeżo.
Ty, ja tu jeszcze jego pieniądze mam. Mówię, beka do pełna zapełniona.
Patrz, mówię, nawet dojść nie da, jaki jest, kurczę, pasjonat. Sam wszystko myję. Nie, no tak poważnie mówiąc, wiem, że to źle <laughs> wygląda mieć samochód w takim stanie i bronienie się tego, że się nie ma czasu, to też jest żadna wymówka, bo jakby się chciało, to by się ten czas znalazło, bo na wszystko można znaleźć czas. Ale mi to po prostu nie przeszkadza. Dla mnie samochód jest jak narzędzie, tak jak już mówiłem, z punktu A do punktu B, a pomiędzy tym trasą jest nieustanna ilość puszek, butelek, papierków i wszelkiego rodzaju innych mniejszych gabarytów. Już zostaw to, kurwa.
Że jak kobieta wsiądzie, to nie pozna. Pomyśli, że, że zdradzasz, że dla jakiejś innej pucuje.
Może tak być, może tak być, ale na szczęście jest wszystko na odcinku, na odcinku pokazane, jak ta cała sytuacja wyglądała. Czy mnie to przekona, żeby sprzątać samemu? Nie chciałbym nic obiecywać. <laughs> Postaram się ten stan, który dzisiaj doprowadziliśmy, utrzymać jak najdłużej. Miejmy nadzieję, że miesiąc będzie wyglądał tak, jak wygląda, a później... No nie do poznania fura jest. Ale zobacz, jaki szał wpadł, tak sprząta, nie? Aż się głupio czuję, powiem ci, tak stoję z boku, sam dryluję, ale no chcę. No co mu zrobię? Zabiorę mu to. Kurwa, żarty żartami, ale ja w tym samochodzie trzy lata nie sprzątałem, także może się dziać. sześć, sześć, pięćdziesiąt siedem, dwanaście, dwanaście złotych znaleźliśmy.
siedem złotych. I siedem, i siedem wrzuciłem na odkurzacz, to masz czternaście, no.
dwanaście złotych znaleźliśmy.
No jak? siedem, siedem to czternaście.
Nie taki miał być format odcinka, no ale co ja mogę powiedzieć? Bardzo wam panowie dziękuję, zarówno jednemu, jak i drugiemu.
No.
Brak mi słów, fantastycznie to wygląda. Postaram się nie zniszczyć tego przez miesiąc, chociaż to utrzymać. Chociaż jak znam siebie, może być ciężko, ale dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie.
Dobra, nie pierd, stawiaj obiad. Jedziemy.
O, i to jest dobry pomysł, ale to <laughs> zobaczymy w odcinku na kanale między seriami. Pojedziemy do bardzo fajnej knajpy, gdzieś blisko, blisko nas.
Także zapraszamy.
Zapraszamy. Tak.
Ty, jak tu teraz wsiąść w tej pianie?
Jak wsiąść, kurwa? No nie wsiadać teraz, to, to samochód jest do ekspozycji.
Teraz trzeba delikatnie. O, cyk.
Nie, nie czujesz się jakoś lepiej w tym aucie teraz?
No inaczej, jakbym do siebie wsiadał. Teraz jakbym u mnie był, no, a nie u niego. Nogi normalnie są na ziemi.
No ale to, to, wiesz, tylko że tak, u ciebie tak, loda nie można zjeść, energetyka nie można wypić, butelki nie można położyć.
Nie można.
No chuj z takim jeżdżeniem w trasy.
Nie można. Nie można. Się wy, wychodzi, konsumuje.
U mnie za... U mnie... Nie, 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 u mnie, u mnie zawsze można zjeść, no może nie dzisiaj, bo akurat jest posprzątane.
Dobra.
Jedziemy.
Jedziemy.
Na razie.